Szpaku. To, to ten Szpakowski jest?
A jest ten Sławomir, czy ten, czy Mirosław?
Każdy kojarzy Szpaka w Polsce, ale nikt nie kojarzy jego żadnej piosenki. Dziewięciu z dziesięciu tych artystów, którzy są tu wymienieni, to są artyści hip-hopowi. Kiedyś słuchaliśmy M P trzy, potem słuchaliśmy wysokiej jakości płyt C D, a w tym momencie wróciliśmy do M P trzy. Jakbyś poszedł na Akademię Muzyczną, na jakiś koncert jakiegoś kompozytora, nie wiem, z trzeciego, czwartego roku, no to byś jakąś taką kakofonię dźwięków usłyszał, której nikt nie potrafi ocenić.
Spotify ujawnia, ile zarobiły największe polskie gwiazdy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Kojarzycie Spotify? To jeden z największych serwisów streamingowych do muzyki na świecie, obok Apple Music. Coś tam jeszcze w ogóle jest?
Jeszcze Tidal niby jest, jeszcze mamy YouTube Music, taki coś.
Tidal jeszcze jest, no. Ty jesteś specem od muzyki, więc bardzo tutaj, yy, Mateusz, prosimy, żebyś nam pomógł.
Tak, bo sobie tam...
Yy, polscy artyści wygenerowali niemal sto dziewięćdziesiąt milionów złotych ze Spotify. To o dwadzieścia dwa procent więcej niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ten wynik pozwolił na utrzymanie osiemnastego miejsca w rankingu największych rynków muzyki na świecie. Słuchajcie, mamy bardzo wysoka pozycja.
Mhm.
Um, warto dodać, że wartość sprzedaży nagrań w streamingu wynosiła w Polsce pięćset, sześćset osiemdziesiąt pięć milionów złotych, co stanowi osiemdziesiąt procent całego rynku. I to też bardzo ciekawa informacja. Na C D przypadało blisko dwanaście procent, a winyle to siedem i pół procent. Co to znaczy, że praktycznie cały polski rynek muzyczny, a przynajmniej w tych osiemdziesięciu procentach to jest streaming muzyki, a nie, a nie twarde nośniki fizyczne muzyki.
Mhm. Mhm.
Czyli już ludzie zupełnie odeszli od, od C D. Kto pamięta kasety? <clears throat>
Ja.
To akurat mnie nie dziwi.
Jeszcze płyty winylowe pamiętam.
<laughs>
Nie, płyty winylowe to
Wcześniej były niż kasety.
To, to
Płyty,
wracają teraz.
wracają, winyle wracają.
nie, nawet nie tyle wracają, to cały czas po prostu są. Płyty winylowe przetrwają.
Wszystko.
Spotify ujawniło też poziom najlepiej zarabiających dzięki platformie polskich gwiazd. I teraz słuchajcie, pierwsza dziesiątka najczęściej słuchanych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Spotify to Taco Hemingway, nigdy nie słuchałem piosenki, Gibbs, Bambi, Oki, White dwa jeden jeden pięć czy dwa tysiące sto piętnaście, Sanah, to słyszałem kiedyś taką nazwę przynajmniej, Young Leosia, Mata, to też słyszałem, Szpaku, to ten Szpakowski jest, tak? Szpaku? Nie, to coś innego jest?
Oj, laj.
Przepraszam, tutaj...
Oj.
Ojej, ojej.
Wracamy do, wracamy do krypty.
Nie wiem.
A, a jest ten Sławomir, czy ten, czy Mirosław?
Nie.
Dobra, słuchajcie, to kończąc, globalizację, to tylko jeszcze powiedz, że powiem, doczytam i zaraz mnie tu zgrillujesz.
Słuchajcie, może to...
Globalizacja polskiego, bo to jest ciekawe, następuje też globalizacja polskiej muzyki, dlatego że prawie czterdzieści procent przychodów z tantiem z polskich artystów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku pochodziło od słuchaczy spoza Polski. Dziękuję, tyle.
No.
Jestem totalnym, słuchajcie, nie znam się na muzyce, totalnie nic nie wiem, więc oddaję to tobie głos.
Ja to sobie wzdycham, no. Taco Hemingwaya nigdy nie słyszałeś.
Nie, słyszałem nazwę, ale piosenki jednej nie słyszałem.
No.
Chyba że słyszałem piosenkę, ale nie wiem, że to jest jego.
Z... To słuchajcie, tak, z dziewięciu z dziesięciu tych artystów, którzy są tu wymienieni, to są artyści hip-hopowi.
szeroko, przez, szeroko rozumiany hip-hop, nie? Jedynym wyjątkiem jest tutaj Sanah, która jest wokalistką, notabene bardzo zdolną, skrzypaczką swoją drogą. E, tak, popular, tak i taką bym powiedział w świecie tych niegrzecznych dziewięciu artystów, ona jest bardzo, bardzo grzeczna i taka ułożona i na poziomie.
Popularyzującą polską sztukę też.
Jedynym takim artystą z tej dziesiątki, który nie jest Polakiem, jest Travis Scott, to jest taki amerykański artysta, też hip-hopowy, to jest taka topka światowa totalnie. E, mamy tutaj Bambi i Young Leosie, to są dziewczęta, słuchajcie, bo w ogóle teraz rap kobiecy jest bardzo popularny. E, I co, no nie, wśród mężczyzn, ja jestem fanem w ogóle, ja, ja
Wśród kobiet.
W kontekście poprzedniego tematu, tak?
generalnie, co ja, ja, ja generalnie jestem teraz jakby trochę jestem już boomerem, a trochę jakby przez, przez to, co, co robię na co dzień, to jakby staram się słuchać nowej muzyki. I tak większość, ostatnio na przykład Szpaku, zapytałeś, co to jest Szpaku. Jest Michał Szpak, to jest ten taki wokalista, ale on za bardzo, nie, nikt, każdy kojarzy Szpaka w Polsce, ale nikt nie kojarzy jego żadnej piosenki, bo on tak za bardzo nie wymyślił jakiegoś przeboju, on tam jest znany z tych programów, ze strojów i tak dalej.
Mhm.
Bardzo zdolny człowiek, natomiast nie jest totalnie znany z tego, że wymyślił jakąś muzykę. Natomiast Szpaku to jest taki raper, śpiewający raper, to jest taka tam nowa fala tak zwanego new schoolu. W ogóle dwa, ze dwa dni temu oglądałem jego koncert. No, ee, teraz jako, że jestem ojcem, ja kiedyś brałem udział w festiwalach hip-hopowych i tak dalej. Kiedyś mi to tak nie przeszkadzało, no teraz, teraz jak słyszę, no, no czym się tam mówi, jakieś słownictwo, jest to jakby trochę ciężkie. No, z córeczkami bym tego nie posłuchał, natomiast no, bardzo, bardzo zdolny, bardzo zdolny artysta. Na przykład w tym gronie Taco Hemingwaya to w ogóle bardzo polecam. To jest niesamowicie taki wyrafinowany raper, taki intelektualista warszawski. To są rzeczy naprawdę bardzo, których się bardzo dobrze słucha i na przykład to można puścić sobie w aucie, mając dzieciaki. No i na przykład ciekawym gościem jest to jeszcze Gibbs. Gibbs to jest taki człowiek, który robi podobne rzeczy do tego co ja, czyli jest producentem, natomiast w pewnym momencie jakby cały czas robił różne rzeczy dla innych ludzi i pomyślał sobie, że a może ja też sobie coś pośpiewam i tak mu to dobrze wyszło, że patrzcie, jest w pierwszej dziesiątce najlepiej zarabiających ludzi w Polsce, nie?
Mhm. Mhm.
Więc to taki mały elementarz tego, o czym my tutaj, o czym my tutaj w ogóle mówimy. Natomiast patrząc na sam, już na pieniądze, no to w tym
No właśnie, poczekaj, bo chcę zrobić takie intro, bo dla tych, którzy nie wiedzą, Mateusz jest producentem muzycznym między innymi, yy, przedsiębiorcą, ale też fajnie, żebyś nam to powiedział i wytłumaczył pod takim jednym kątem. Czy ta polska muzyka zarabia coraz więcej pieniędzy? Czy ten streaming rzeczywiście yy, wypiera inne formy muzyczne, nośników?
znaczy on już wyparł i już to jest, to jest, to jest bezpowrotne, bo wiecie, chodzi o to, że my w tym momencie coś fizycznego kupujemy jako taki suwenir.
Przede...
Lubimy danego artystę, więc kupimy sobie winyl, bo on jest duży, on jest piękny, możemy sobie go postawić na półce. C D jest nieco mniejsze.
I więc nie będziemy tego słuchać. No, niesamowitym wynalazkiem jest Spotify czy Apple Music, ponieważ w ma- mamy w ręce po prostu, wiecie, całą encyklopedię muzyki. Możemy sobie posłuchać tam wszystkiego i w tym momencie powrót, powrót do tego, żebyśmy teraz zaczęli mieć przy sobie trzy płyty, które sobie gdzieś tam puścimy, no nie ma, nie ma już absolutnie do tego powrotu, nie? Więc ja uważam, że jest to dobrze. Natomiast jeśli chodzi o jakość muzyki, no to, to kiedyś słuchaliśmy M P trzy, potem słuchaliśmy wysokiej jakości płyt C D, a w tym momencie wróciliśmy do M P trzy, no bo żeby, żeby te streamingi dały radę, ta jakość no nie może być najwyższa, nie? Więc jakby trochę pod tym względem świat się cofnął. Natomiast jeśli chodzi o zarabianie pieniędzy, no to ludzie się mogą na to oburzać, natomiast już po, powrotu, powrotu absolutnie nie ma, nie? Do jakichkolwiek form fizycznych.
Mhm. No dobra, ale obserwujesz ze swojego doświadczenia, że faktycznie jako gwiazdy muzyki, no bo wiadomo, że te zarobki polskich muzyków są nieporównywalne do amerykańskich. Tam wydasz jeden hit, który jest publicznie znany i masz high life do końca, do końca życia, wiesz, jesteś, jesteś zarobiony.
No na całym świecie jest znany.
Tak? Zarobiłeś kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt milionów dolarów. Jest, wiecie, wiele zespołów jednego przeboju w gruncie rzeczy, nie?
Mhm.
Którzy już którzy do końca życia, chyba że jesteś Mariah Carey i nagrałaś piosenkę, wiesz, świąteczną i do końca życia będziesz tantiemy zarabiał, bo co święta będą, albo Wham, albo coś takiego, Last Christmas.
Większość. No.
Będą wszędzie grali i do końca życia masz zarobki.
A jeszcze lepiej, na przykład Jennifer Lopez, kojarzycie taką artystkę, ona nigdy nie zaśpiewała żadnej swojej piosenki, tylko tam jakieś inne dziewczęta śpiewały i ona w ogóle zrobiła karierę nie śpiewając, nie?
Tak. Okej.
Teraz to wychodzą takie różne afery, nie?
Afery? No, fajny pomysł na biznes.
Zarabia...
Okay.
No tak, tak.
Może ja bym się, wiecie, tam...
Słuchajcie...
Przecież był taki zespół Milli Milli Vanilli, tak?
No co?
Który też taka afera, że oni nigdy nie śpiewali, tylko, tylko tam ktoś inny podkładał głos w ogóle.
Tak. Oni też nie śpiewali, no. Tak.
O.
I potem zespół się skończył, jak to wyszło.
Trzeba sprawdzić Bee Geesów.
Natomiast cały czas, cały czas można sobie słuchać tego zespołu, bo jakby to wiecie, jedno to jest, czy to śpiewałem.
O.
No ludzie mają tą potrzebę, żeby ktoś śpiewał, nie? Że ja muszę widzieć, że ten gościu śpiewa, a potem mam jego muzykę. Pytanie, czy po prostu nie może coś fajnie brzmieć bez znaczenia, czy to ktoś zrobił.
A I śpiewać.
Ale tak będzie, nie sądzicie, że tak będzie?
Że A I będzie śpiewał?
Ale absolutnie. Przecież Eleven Labs pokazał, już od czasu, kiedy Eleven Labs odpalił swój produkt, to pojawiło się wiele następnych firm, które udoskonaliły ten koncept.
O. Mhm.
Jeśli my jesteśmy w stanie tworzyć muzykę full automatycznie, jeśli jesteśmy w stanie do tego podłożyć wokal, to tak naprawdę jaka przeszkoda w tym, żeby stworzyć po prostu na podstawie algorytmów tego, czego ludzie słuchają, wrzucić ogromną ilość danych, co ludzie słuchają, jakie bity, co jest fajne, co, co ludziom się podoba, to A I przetrawi, wypluje gotową piosenkę, gotowy tekst, gotowe słowa, gotowy wokal, gotową melodię.
Mhm.
Czy jest to możliwe?
Jeszcze choreografię do tego klipu zrobi.
Hero, ale
Mm.
No.
oczywiście widzieliście, co ostatnia wersja wideo Google'a potrafi robić?
Pewnie jest.
Wczoraj czy przedwczoraj
Mhm.
Tak, tylko widzisz to jakby to, żeby zrobić coś takiego, żeby te wszystkie elementy się pojawiły, tak, natomiast jest to taka warstwa, w muzyce jest to taka warstwa duszy, warstwa emocji, które No nie wiem, czy to się, czyli jakby ta treść, nie?
pokazywali.
Czyli będziemy mieć perkusję, będziemy mieć cały dźwięk, będziemy mieć barwy wokalu, ale teraz pytanie, nie? Jakby to, to co, czy to, to coś dotrze do naszej duszy, do naszego serca i czy to coś się uda też skopiować. I tutaj mam, tutaj mam pewne wątpliwości, ale nie mówię nie.
Pamiętacie, był jakiś taki, taki eksperyment, co tam jakiś słoń, czy ktoś wymalował jakiś obrazek na płótnie i powiedziano krytykom, że, że to jakiś tam super nowoczesny prąd i tak dalej. I bardzo pozytywnie się wypowiadali, właśnie czytali duszę, czytali emocje i tak dalej. A to słoń rysował.
Tak, tylko ty mówisz, <clears throat> tylko wiesz co, to mówisz o takim, o, o tej takiej nowoczesnej sztuce, którą ciężko jest ocenić, nie? Tak samo jest ten, jakbyś poszedł na Akademię Muzyczną, na jakiś koncert jakiegoś kompozytora, nie wiem, z trzeciego, czwartego roku, no to byś jakąś taką kakofonię dźwięków usłyszał, której nikt nie potrafi ocenić, nie?
Mhm.
Ale na przykład gdybyś powiedział kompozytorowi, żeby, nie wiem, skomponował w stylu barokowym Bacha fugę trzygłosową, no to bo wtedy by ci wyszło, czy już ktoś potrafi to zrobić, co tam jest, nie? I teraz, czyli w tej, w tej takiej nowoczesnej sztuce dziwnej słoń, czy małpa, czy ja może coś namalować i ty komuś wytłumaczysz, jak to, to jest wielki artysta, ale jakby już mamy rzeczy bardziej poukładane, też nie jest takie proste.
Pytanie... Mhm.
Czy sprowadzamy do marketingu w takim razie?
No pytanie, czy... No właśnie, i pytanie, czy, wiesz, taki wysublimowany odbiorca pewnie, pewnie rozróżni, nie? To, to jak ci potrafią tam smak piwa, czy coś innego alkoholu rozróżnić, ale taki masowy odbiorca, który de facto jest dostarczycielem tej kasy na Spotify'a, czy dla niego to będzie różnica?
Właśnie no, ciężko powiedzieć, jest taki komik Ireneusz Krosny, on teraz mało chyba występuje, kojarzycie taki, co tam nie mówił, tylko tam się ruszał i on generalnie
Mhm.
Mim.
jest bardzo zdolnym człowiekiem, natomiast taką historię opowiadał, że jak był w Stanach, to gdzieś tam miał, miał swój spektakl i po nim poprosił, żeby jego honorarium mu nie dawali, tylko żeby przeznaczyli je na to, żeby opłacić bardzo dobrych recenzentów, ale nie, że opłacić, żeby napisali coś dobrego, tylko żeby w ogóle zechcieli na to spojrzeć.
Mhm.
No i on napisał, na szczęście udało mu się zrobić to dobrze, oni napisali mu bardzo fajne recenzje i potem dostawał super kontrakty, których tak że ostatecznie nie przyjął. Natomiast zmierzam do tego, że jakby tak czy siak, no marketing, czyli to jest to, że jakby mówimy ludziom, że coś jest dobre, czyli robimy taki wstępny filtr, nie? I teraz możemy być w tym filtrze uczciwi. Na przykład z jazzem tak jest, przecież nikt się nie zna na jazzie prawie. No, a ludzie chodzą na koncerty do filharmonii jazzowe, nie?
Mhm.
Był też taki eksperyment społeczny w metrze chyba nowojorskim, jak jakiś super artysta, co występował tam na tej hali za jakieś miliony dolarów, tak, na skrzypcach.
Tak. Tak. Tak, na skrzypcach też milionowych.
Tak, to w tym przejściu tam parę osób rzuciło dolara, reszta w ogóle nie rozpoznała, że to artysta, nie? Że to, co gra, to jest jakieś wartościowe.
No, no słuchajcie, jak konkurs chopinowski, gdybyśmy wzięli gościa, który zajął ostatnie miejsce albo, albo panią i, i, i byśmy jej zrobili trasę po filharmoniach po świecie, to, to byłaby taka sama sprzedaż jak tego, kto wygrał, nie?
Mhm.
No, to też tak się nad tym zastanawiałem ostatnio, jak oglądałem konkurs Chopinowski, więc...
Zagwarantuję wam, żebyście nie odróżnili. Mało tego, ja też bym nie odróżnił, mimo że się już trochę bardziej niby znam, nie?
A Eurowizja? Na Eurowizję.
No, to, ale to...
Ja przepraszam, że porównuję, ale Eurowizja jest konkursem, gdzie załóżmy, że jest wielu ludzi, którzy powiedzmy potrafią śpiewać, ale tam głównie marketing się liczy, nie? Żebyś trafił w trendy,
Hmm, choreografia.
I polityka.
choreografia, żebyś zaszokował, żeby o tobie gadali i tak dalej, i tak dalej. Nie? To głównie to.
Hmm?
I to jest dokładnie tak, jak powiedział Konrad, że jakbyś wlał do kubeczka najlepsze wino za nie wiem, tysiące dolarów i jakieś za popłuczyny i, i powiedział, wiele takich eksperymentów było, każdy może sobie znaleźć, i powiedział, że to jest na przykład dobre, a tamto gówniane, no to i tak by nikt nie rozpoznał, tak, różnicy.
siedem dolarów. No. Mhm.
Tak samo z jedzeniem. Możesz mieć najlepszego kucharza za, za tysiące dolarów i kogoś, kto jest przeciętnym kucharzem, jak to ładnie udekorujesz i powiesz, że to jest drogie, a to nie. Ostatnio był taki eksperyment, że wzięli po prostu w supermarkecie, w galerii handlowej otworzyli sklep, zrobili z niego supermarkę, powstawiali jakieś rzeźby, jakieś takie rzeczy, ekskluzywne buty, które kupili w Chinach za najtańsze pieniądze, nakleili na tą markę, po prostu wymyślili i zrobili eksperyment społeczny.
Mhm.
Ludzie kupowali jak powaleni buty, które produkowane były za,
Oryginalna
Ale
za gro,
marka,
to się już
grosiki.
nowy styl.
dzieje.
Tak.
Chińczycy to robią bardzo często. Nawet u nas można wejść tam na Instagrama czy gdzieś na, na jakieś media społecznościowe. Pojawiają się sklepy, które się podszywają jako marki polskie.
Tak.
Gdzieś nawet widziałem na Instagramie jakaś pani robiła śledztwo dotyczące tego.
Mhm.
I te marki pseudo-polskie jeszcze tam, że o tutaj jest biznes z pokolenia na pokolenie, my tu produkujemy buty, nie wiadomo co, czy tam jakieś ubrania. One są najwyższej jakości, wiadomo, ale nie idzie nam, biznes się kończy, zamykamy, tam wyprzedaż robimy ostateczną. I takie jest napędzanie właśnie na litość, czy na w jakiś sposób budzenie emocji u tych ludzi, żeby ich sprowokować do tego, żeby oni weszli i kupili. Tylko zawsze tam jest tam te czternaście dni na dostawę i idzie paczką z Chin, ta rodowita polska firma.
Mhm. No więc jakby już konkludując ten...
I polityka zwrotów nie istnieje.
No, nie dziwię się, bo konkludując ten temat, no powiedziałbym tak, no jest pięć tam największych, kiedy czytałem, jest pięć największych gatunków muzyki w Stanach Zjednoczonych i one wszystkie są, dosyć mają porównywalne zasięgi, czyli dosyć równo jest podzielony rynek, czyli tam jest rock, R and B, rap, country w Stanach, który nie zna, i coś tam jeszcze było, nie pamiętam co. Um, I tak jak powiedział Konrad, no podejrzewam, że ten jeden procent jednego procenta to są ludzie, którzy mają wysublimowane podniebienia i są w stanie rozpoznać super muzykę, cała reszta to łyka to tak po prostu bierze, szczególnie jak masz streaming, nie? Streamujesz, nie, jest, nie, nie, nie wsłuchujesz się bardzo mocno, więc znowu marketing jest kluczowy dla produktu. Marketing jest bardzo kluczowy dla produktu.